Bajkowe opowieści witają na swoim kanale. Zapraszamy do oglądania. Był sobie raz elf o imieniu Filip, który pracował w warsztacie Mikołaja. Filip był bardzo pracowity, zdolny i pomysłowy. Potrafił zrobić z niczego piękne zabawki. Jego specjalnością były roboty, samochody i lalki. Filip bardzo lubił swoją pracę i chciał sprawiać radość dzieciom. Przy tym bardzo pomagał Mikołajowi przygotowywać prezenty dla dzieci. Pewnego roku warsztat Mikołaja został zasypany wielką śnieżycą, której jeszcze nigdy nie było w okolicach koła podbiegunowego. Boże Narodzenie w myślach Mikołaja i elfów zostało przez chwilę zagrożone. Elfy były przerażone. Nie wiedziały, co robić. Mikołaj był bardzo smutny i zaniepokojony. Po długim czasie przemyśleń powiedział do elfów.
Musimy jakoś sobie poradzić i uratować Boże Narodzenie.
Wtedy Filip wpadł na genialny pomysł. Powiedział do Mikołaja i pozostałych elfów.
Mam rozwiązanie! Musimy użyć mojego tajnego narzędzia, magicznego śrubokręta. Ten śrubokręt może naprawić wszystko, co jest zepsute lub zaczarowane. Musimy tylko dotknąć nim każdej rzeczy, zabawki i przywrócić jej pierwotny kształt i sprawić, aby wyglądała jak nowa.
Mikołaj i elfy byli zachwyceni pomysłem Filipa. Poprosili go, żeby pokazał im, jak działa magiczny śrubokręt. Filip wziął jeden element zepsutych drzwi i dotknął go śrubokrętem. Natychmiast drzwi zrobiły się jak nowe. Elfy zaczęły klaskać i wiwatować. Mikołaj uśmiechnął się i powiedział do Filipa.
Filip, jesteś genialny. Dzięki tobie możemy uratować Boże Narodzenie.
Mikołaj i elfy wzięli się za wielkie sprzątanie bałaganu, którego narobiła śnieżyca. Naprawili dach, drzwi wielkiego magazynu oraz naprawili zabawki, które ucierpiały podczas zawieruchy. I tak Mikołaj i elfy wzięli się do pracy i naprawiali wszystko, co zniszczyła śnieżyca. Razem dotknęli magicznym śrubokrętem wszystkich zabawek. Następnie zapakowali je do worków i załadowali na sanie. Wreszcie wyruszyli w podróż po świecie, dostarczając prezenty do wszystkich dzieci. Podczas rozwożenia zabawek elfa Filipa rozpierała duma. W głowie myślał o tym, iż nie mógł zawieść i Mikołaja, i dzieci na całym świecie.
Filip był bardzo szczęśliwy i dumny, że mógł pomóc Mikołajowi i elfom. Czuł się jak bohater. Mikołaj i pozostałe elfy byli bardzo wdzięczni i podziwiali Filipa. Przytulili go i podziękowali mu za jego pomoc. Razem świętowali sukces i cieszyli się z przyjaźni i magicznej atmosfery Bożego Narodzenia.